Jestem opiekunem.
Co u pani? Jak się pani czuje?
W ogóle nawet o sobie to nie myślałam do tej pory, bo zawsze miałam na myśli męża. To się później odbija w ogóle na moim zdrowiu. No, nie da się ukryć.
Zaniedbała pani się.
Zaniedbałam się, bo mam reumatoidalne zapalenie stawów i przy tym no to jest, umiejscowiło się w żołądku, że tam ciągle <clears throat> miałam problemy z żołądkiem, ale a boli mnie żołądek, to niech tam sobie boli, poboli trochę i przestanie. Co najgorsze mnie dobiło w ogóle, mąż najpierw zachorował, wszystko okej. Później w dwa tysiące osiemnastym pod koniec grudnia córka dzwoni do mnie i mówi tak: mama, mam raka. To było okropne. To było,
Sama jestem mamą, więc...
to już było w ogóle taki cios, że nie mogłam sobie dać rady, mówię.
Co pani robi dla siebie?
Dla siebie nic nie robiłam właśnie przez ten czas.
Powiedziała pani w czasie przeszłym, nie robiłam. Czyli co, jakaś zmiana jest?
Teraz tak, właśnie, no, no do tej pory to jakoś tak, no nie miałam czasu na to, na, na siebie, tak żeby gdzieś iść, wyjść.
Co było lepiej?
Tak odsunięta jestem na bok. <laughs> No, nie ma nikogo, nie ma nikogo, żeby się zadbał o mnie. Zamierzamy też tam bardziej zainwestować w siebie po prostu. No. Potrzebuję zadbać o siebie.